No, no, no. Z tej strony Maksiulini. I nie wiem, czy ja mam tu coś zbudować. Wziąłem poza odcinkiem tych surowców. Trochę. No, o. Tu mamy resztę. Wezmę jeszcze ten pomarańczowy. O. I tak. Co ja mam tu zrobić? Bo ten mi tu mówi. Ja w ogóle mogę tam wejść? Mogę tu wejść. I ten mi tu coś mówi. Ale ja nie wiem, co on mówi. I tu jest do Atwicity. I tak się on, i właśnie ten Atwicity, czy jak to tam, tak się ten gościu nazywa. I ja nie wiem, to jakieś pomieszczenie jest, czy co? Czy mnie tam tepnie? Co ja mam? Nie wiem, a da się z powrotem tutaj tepnąć? Nie? Bo w sumie tu są te betony, ja bym trochę jeszcze zabrał. To zabiorę jeszcze troszkę i zaraz pójdziemy. Więc tak. Zabiorę troszkę tego betonu. Pójdziemy sobie do tego z tym ludkiem. Ten. I nie wiem, co my będziemy z tym robić. Nie wiem, ale zabiorę sobie trochę tych kolorów. No. I tak. Jeszcze ten może karmazynowany. No bo trochę białego i czarnego jeszcze, żebym miał cały ekwipunek. Ok, i będziemy ruszać. Jak coś, to będę wywalał biały albo czarny. Do Atwicity. Nigdzie nas nie tepło. Aha, czyli mamy chyba budować z tego. Dobra, ja najpierw chcę zobaczyć, czy się da stawiać te klocki gdzieś w rogu. Da się tu stawiać, a niszczyć mogę? Mogę niszczyć, ale ja kilofa nie mam. Gościu, dasz mi kilof? Go back to Rodli. Może w tej fabryce będzie kilof. Bo jak coś źle postawię, to kicha. Oj. Dobra. Halo, jest tu kilo? Co? Aha, nie wnikam. Mały.
Kowadełko. Bo tu jest niewidzialny item frame. Czemu nie mogę tam wejść? Tam są skrzyneczki. Ja chcę kilofa. A to nie jest fabryka, to jest takie bardziej miasto w sumie. <gasps> Zbrojka! Zakładam. Chociaż coś mi daje. Ja chciałem właśnie taką zbrojkę. O, może tu coś... Nie da się wejść. O, tam. Dobra. Ja nie wiem, skąd mam wziąć kilof. O, tu są otwarte drzwi. Pan ma kilof? Aha, nie ma pan kilof. A tu? A, to jest trochę dręczące, że nie możemy czytać, co tu mówią te ludziki. Za to mu te półki złożę, że będzie musiał rozkładać. Za to, że nie mówisz po polsku, nie masz już półek, widzisz? Nie no, oczywiście je złożyłem tak sobie o. Nie za to, że nie mówi po polsku, bo to nie jego wina, tylko ten tak ustawił. Twórca. No szkoda. O! Skrzynka! Tam jest kilof? Nie, nie ma. Co mnie pani okłamuje? Tam. Tam. Nie da się wejść nigdzie, naprawdę. Czy naprawdę ja tych drzwi nie umiem otwierać? Czemu jest krzesło na krześle, na krześle, na krześle, na krześle? A nie, tam u góry nie ma krzesła, tylko jest coś dziwnego. Zaraz, zaraz, what? Dwa schodki to się połączyły w takie coś. A nie, bo tam jest płytka. Dobra. Chyba muszę to budować. Nie, spróbuję zniszczyć tamto czarne roczką. Jak je odzyskam, to odzyskam, jak nie, to nie.
Dobra, czyli tak, mam sobie to i bo może twórca ustawił tak, że jednak wypada, ale wątpię. No. Nie, nie wypada, więc możemy stawiać, możemy niszczyć, ale nam nie wypadnie. Musimy mieć kilof. Ja chciałbym mieć kilof. Da mi ktoś kilof? Dobra. Nie wiem, co tu możemy zbudować. Zbudujemy sobie coś, co chcemy. Co by tu zbudować? Jestem tak. Wiem. Wiem już, co zbuduję. Zobaczycie zaraz. Biorę już te kolory, więc niektórzy się pewnie domyślają. Bo jak to standard nadchodzi. Może coś takiego. I coś takiego. Czy to będzie dobrze wyglądać? No dobra. To nie wygląda najlepiej. Jakbym miał kilof, to bym to poprawił, ale nie będę się dudkał 2 godziny. Dobra. Dobra, tu będzie oczywiście dla mnie wejście. <laughs> Oj, będzie tu małe to pomieszczonko. W ogóle to nie jest cel tego, żeby to było pomieszczonko, ale wejście będzie. I teraz tak, bo jeśli się pomylę, to będzie kłopot. Teraz tak.
Dobra, S. D. Oj. O. Bo już się przestraszyłem, że nie mogę tu budować. A mogę poza tym terenem budować, to... Nie! Chyba nic się nie stało, że tu postawiłem. No ale jakby było to tu niepotrzebne. Jeden klocek zmarnowany. Teraz tak. To będzie chyba coś takiego. O nie, bo to będzie nierówne. No. To ja muszę to niestety zniszczyć, to drugie. Czy to będzie dobrze wyglądać? Nie wiem, ale odcinek trwa już 10 minut, więc niestety go czas zakończyć. Dobra, zniszczę to, o już 11 nawet. A, jonowa, dobra. Kiedy to się zniszczy, nie wiem, za wiek, wieki dwa, a może trzy, a może teraz. No. A więc tak. Tu będzie zielony, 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 zielony. Dobra. Żegnam się z wami. Uzyskałem zbrojkę. Pa, pa.